Paweł, jak chcesz być dobrym dziennikarzem, to musisz po prostu troszkę pudru.
Tak. No.
Tutaj kolistymi ruchami.
Dobra, a to, to na pewno dzięki temu będę...
Dobrze.
Mhm.
Te, dzięki te, tylko to wystarczy. To wiesz, troszkę się przypudrujesz i wszystko, już to, czujesz tą moc?
Czuję to. Nie, czuję to, wiesz? Idzie.
No, to dobrze.
Mhm. Taki męski się czuję bardziej, wiesz, teraz.
Dobrze. I teraz tak. I teraz troszkę poćwiczymy, bo ty za szybko mówisz. Paweł, teraz tak, <laughs> teraz będziemy ra, re, ri, ro, ru, ry.
A, a, a gdzie masz szminkę?
No ćwicz, ćwicz.
Przepraszam. Ra, ra, re, re, ra, re, ri, ro, ru, ra, ro.
Ra, ale otwieraj żeż tą buzię. Ale my nie będziemy śpiewać, tylko rozmawiać.
Ale ja nie potrafię inaczej.
Ra.
Ra,
Musisz, do, do dołu szczęka musi iść.
ra, ra.
No. Chyba że chcesz w lalkarstwie pracować.
Nie, gdzie? To w życiu.
A wiesz, że nas jeszcze zawsze lubi, kojarzysz te mapety?
Proszę cię. Pewnie, ale W F-istą wolą zostać.
<laughs> Nas zawsze w szkole teatralnej y, straszyli, że jak się nie będziemy uczyć, to wylądujemy w mapetach.
O kurde.
I my nigdy nie mogliśmy zrozumieć, co...
No, zarypista fucha.
No kurde, mapety w ogóle.
Chciałem zawsze zostać tym. Zwie, zwierzaką się nazywał, co łupał na bębnach i jadał ciasteczka?
No. Tak, zwierzak, tak.
No, rewelacja. To było to.
No, bardzo dobrze.
Super. I teraz mogę? Możemy <laughs> już rozmawiać?
Teraz już możemy.
Zaczynamy? Dobra, to co, chodź, siadamy. Subskrybuj, by być na bieżąco i nie przegapić nowych rozmów.